C-Level Brunch to nowy cykl spotkań, który organizujemy i adresujemy specjalnie dla dyrektorów IT. Chcemy ich zgromadzić przy jednym stole razem z innymi dyrektorami i członkami zarządu po to, aby mogli oni w przyjaznej atmosferze porozmawiać o strategiach, innowacjach, a także dzielić się ze sobą swoimi doświadczeniami.
Aby współpraca biznesu i IT była wzorowa, potrzebne jest przede wszystkim zrozumienie, zaufanie i dążenie do wspólnego celu.
Dla mnie osobiście jest to bardzo ważne, żeby przede wszystkim ludzie z IT doskonale znali technologię i doskonale znali możliwości, jakie te technologie niosą dla biznesu. Z kolei szefowie finansowi muszą doskonale znać konsekwencje finansowe wszelkich działań i myśleć kategoriami nie lokalnymi i krótkoterminowymi, tylko myśleć strategicznie.
IBM pozycjonuje się jako platforma współpracy pomiędzy CFO i CIO i staramy się być takim narzędziem obrony dla CIO, do obrony jego potrzeb, a jednocześnie metodą na komunikację, na sprawną współpracę pomiędzy CFO, który tak naprawdę najbardziej interesuje się kosztami i finansami.
Myślę, że najważniejszą kwestią jest wzajemne zrozumienie i wzajemne zrozumienie oczekiwań. Przede wszystkim oczekiwań w całym biznesie, jego strategia, szczególnie strategia długofalowa. Temu są podporządkowane cele krótkookresowe, budżety roczne i w ogóle działania podejmowane.
Jeśli chodzi o budowanie porozumienia pomiędzy IT a finansami, to zdecydowanie jest tym czynnikiem łączącym jest strategia. I jeśli jest dobre zrozumienie i ta strategia jest zrozumiała dla obu stron, to to jest to narzędzie, które pozwala, żeby obie strony dobrze mogły się dogadać i żeby wiedziały razem, w którą stronę zmierzają.
Byliśmy dzisiaj świadkami bardzo interesującej dyskusji, w której padło bardzo wiele interesujących stwierdzeń. Wydaje mi się, że dwie rzeczy były najciekawsze. Po pierwsze to, że CIO musi współpracować tak naprawdę z CFO, że to nie jest pole do konfliktu, że to nie jest pole do konfrontacji, tylko raczej pole do współpracy. To jakby pierwsza myśl, która uważam była bardzo istotna. Drugą, którą uważam za najważniejszą, było to, że do tej rozmowy między CIO i CFO powinniśmy również dodać biznes, to znaczy tą trzecią stronę, tak naprawdę tą, która artykułuje zapotrzebowanie na konkretne usługi i będzie moderować jakby też trochę tą dyskusję na temat tego, co jest potrzebne i jak dużo można za to zapłacić, tak żeby uzyskać konkretne korzyści biznesowe.